Dzień dobry, dzień dobry, rejsowicze. Witam serdecznie. Po skończonym rejsie na MSC Preciosa ja szybko przeskoczyłem na MSC Grandiosę, gdzie z Kiel rozpoczęliśmy wczoraj rejs Kopenhaga, która właśnie jest za mną, i Norwegia. Kolejny rejs na Norwegię, kolejna nasza grupa będzie w Norwegii. Inne miejsca tym razem, będzie troszkę inaczej, bo między innymi będzie też Flåm ze słynną Flåmsbaną, będzie też Geiranger, będzie Hellesylt, także troszkę inne porty, ale równie pięknie. Dzisiaj mamy Kopenhagę, zwiedzamy Kopenhagę, rejs po Kopenhadze. Także zapraszam do śledzenia moich relacji z kolejnego rejsu na nowym, pięknym statku MSC Grandiosa. Pozdrawiam serdecznie z Kopenhagi. Moi drodzy, witam w Kopenhadze. Za mną symbol Kopenhagi, czyli mała syrenka z baśni Christiana Andersena. Grandiosa dopłynęła dzisiaj do portu w Kopenhadze. Zwiedzamy miasto, przepiękna pogoda. Ruszamy na zwiedzanie miasta. Pozdrawiam z Kopenhagi. No i kolejny przystanek w Kopenhadze. Fontanna Gefion, związana z mitologią nordycką. I kościółek anglikański. W bardzo fajnym anglikańskim stylu. Piękna pogoda cały czas. Zwiedzamy Kopenhagę. Ogrody Królewskie w Kopenhadze przy pałacu Christiansborg. Tutaj nasza grupa z przewodniczką polską. I kontynuujemy zwiedzanie. Drodzy rejsowicze, jeden z punktów programu zwiedzania Kopenhagi to rejs po kanałach Kopenhagi. Tramwajami wodnymi przepływamy przez miasto, opływamy Stare Miasto, przepływamy na drugą część miasta do wyspy Amager. Także ponadgodzinny rejs. Jedna z najpopularniejszych tutaj atrakcji w Kopenhadze. Pałac Amalienborg, czyli siedziba królowej duńskiej. Dania to monarchia z bardzo popularną tutaj rodziną królewską, rodziną panującą. W tle kościół marmurowy, a to skrzydło pałacu to miejsce, gdzie mieszka królowa duńska.
Drodzy rejsowicze, a co powiecie na taką zimową scenerię w lipcu? Tak się prezentuje jezioro. Jesteśmy na wysokości 1030 metrów. Dojechaliśmy do schroniska. Jezioro jeszcze zamarznięte, więc jest tutaj całkiem zimno. Ja myślę, że jakieś parę na plusie stopni Celsjusza. Dużo śniegu, zimno, a mamy już lipiec, więc takie tutaj klimaty zimowe w Norwegii. Zapraszam na nasz rejs kolejny do Norwegii, bo warto przyjechać, zobaczyć i troszkę się schłodzić. Pozdrawiamy z zimowej Norwegii. Drodzy rejsowicze, słynny Geiranger Fjord, a na dole MSC Grandiosa. Tak jak wspominałem, za 2 tygodnie mamy jeszcze jeden rejs do Norwegii. Tutaj też będziemy w Geiranger, będziemy w Hellesylt, będziemy w tych miejscach, więc polecam. Kto jeszcze nie ma planów wakacyjnych, to przyjedźcie, bo przepiękna sceneria, także korzystajcie z tych widoków. Zapraszam do Norwegii. MSC Grandiosa dopłynęła do portu w Hellesylt w Norwegii. Poranek. Jesteśmy już w Hellesylt. Przy wodospadzie, mała miejscowość, ale bardzo malownicza, z dużym wodospadem. To pierwszy punkt naszego programu, dzisiaj całodniowa wycieczka po bardzo pięknej części Norwegii Południowej. Punkt widokowy w miejscowości Hellesylt na fiord Geiranger. Dzień dobry, rejsowicze, pozdrawiam z Norwegii. Jesteśmy w Hjorundsfjordzie. Pogoda troszkę pochmurno, ale za to mamy inne atrakcje. Także zapraszam na nasze kolejne rejsy w Norwegii. Dzień dobry z Norwegii. Kolejny dzień w Norwegii. Dzisiaj statek MSC Grandiosa przepłynął najdłuższy fiord na świecie, Sognefjord, 204 km. Dopłynęliśmy do miejscowości Flåm i jak widać za mną stoi statek i słynna kolej Flåmsbana. Za 5 minut dosłownie ruszamy koleją w góry. Będziemy przejeżdżać mostami, tunelami wysoko na 863 metry do góry. Więc pozdrawiam z miejscowości Flåm i zapraszam na nasze kolejne rejsy w Norwegii.